Ej, nie gadam z pałami, jedziemy z kurwami, a kurwy jadą z nami.
Halo, hej.
O, ej, tacy zabiegani, robimy z pieniędzy co origami.
Leży, leży.
Nie gadam z pałami, jedziemy z kurwami, a kurwy jadą z nami. O, ej, tacy zabiegani, robimy z pieniędzy co origami.
Leży. Uuu, chłopaki.
Siódma rano, trzeba robić siano. Tylko gotówka, przelew nie to samo. Liczy ją Wiktor, bierze ją Kabano.
Drugi leży.
Robimy z głową i z marihuaną. Przedsiębiorcy, druga służba zdrowia.
Trzeci leży. Chowam się.
Dystrybucja, same dobre słowa. Satysfakcja, egzotyczny towar. Na taki prestiż mordo to trzeba zapracować. Firmowe auta, ciemna szyba w czarnym macie. Jak mamy robić ruchy, to chcę ruszać się w klasie. Jak mamy ściągać buchy, to chcę ściągać się na trasie.
Śpi, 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 śpi.
Wozimy się powoli, taką mamy ciężką pracę. Wow, może nie jeżdżę Ferrari, a jedno do drugiego tyle ma, że dużo pali. Pozdrowienia z Bali, pozdrawiamy przedsiębiorców leżąc pod palmami.
Leży.
Ej, nie gadam z pałami, jedziemy z kurwami, a kurwy jadą z nami. O, ej, tacy zabiegani, robimy z pieniędzy co origami.
Leży.
Nie gadam z pałami, jedziemy z kurwami, a kurwy jadą z nami. O, ej, tacy zabiegani, robimy z pieniędzy co origami.
Leży, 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 leży.
Nie mam nic do ukrycia, chowa to się narkotyki, pierdoli się policję i kurwy z polityki.
Leży, leży, leży.
Rzucamy wam prezenty jak wujkowie z Ameryki. To Ferrari składa wers, mordo wrzuć to na głośniki, ej.
Leży, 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 leży.
Święty sakrament, nigdy nie jaramy sami. Nie wyglądam na księdza, wiernych ma pod drzwiami. Towar buja, także suki trzęsą pośladkami.
Leży, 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 leży.
I właśnie przez te fale jaram weed z koleżankami, ej. Spoko mała, cały czas robię ten papier. On wpływa mi na konto nawet wtedy, kiedy chrapię.
Leży, trzeci leży.
On wpływa mi na konto, kiedy nie mam miejsca w szafie. Bo pierdolę te iksy, nie chcę ich tu mieć na mapie.
Poddaj się, poddaj się, poddaj się, poddaj się.
Chcę je wszystkie, suki zajebiste. Rzucam jak odziany, jak domino ser na pizzę.
Leży.
Ona mówi po koncercie, że chce ze mną picture.
Na plecach.
Nie mam czasu mała, przecież trzeba robić biznes. Ej, nie gadam z pałami, jedziemy z kurwami, a kurwy jadą z nami.
Jeden leży. No i drugi.
O, ej, tacy zabiegani, robimy z pieniędzy co origami.
Co?
Nie gadam z pałami, jedziemy z kurwami, a kurwy jadą z nami. Ej, tacy zabiegani, robimy z pieniędzy co?
Leży jeden, leży.
Origami.
Numer zastrzeżony, wtyka najarany z kunem. Wysłałem ostrzeżenie, lubi igrać z ogniem dureń. Strzelamy prosto w okna zawodowo, ksywa runej. Może wyłapać klapsa, kurwisko przegina strunę. O G jak Adidas, konopia pełen wypas. Kurwy po narkotykach, waga zegar zamyka. Żółte Lambo pika pika. Striptease na głośnikach, bez majtek dupy witam. Nikt nie zadaje pytań.
Jestem biznesmenem, mamy własne przedsiębiorstwo. Narkotykowy rynek, jak wchodzimy, jest gorąco. Rozebrane szmaty, młody hustler kręci porno. Nagle bez kurwy syna, jak za dużo klepie mordą.
Jeden leży.
Na glebę.
A K czterdzieści siedem, przemysł narkotykowy, jemy na śniadanie z chlebem.
Jeden.
Na glebę.
Na glebę.
To nie apteka Hebe, przemysł narkotykowy, dzwonisz, jak będziesz w potrzebie.
Śpi, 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 śpi.
Double G, to nasz shit, ripy cola, a nie speed. Sit na chuju, asyst big.
Co ty robisz, zjebie?
Wypierdalam to backflip. Wchodzę na stok, gdzie kurwa blok?
Głupia.
Puścił na bok, wyjebał, wyjebał trop. Mówi i jęczy, że Alison hot. Wyjebał, wyjebał trop. Mówi i jęczy, że Alison hot. Wyjebał, wyjebał, wyjebał trop. Mówi i jęczy, że Alison hot. Yeah, jeszcze raz. Double G, to nasz shit.
Mordeczko, dawaj.
Ripy cola, a nie speed. Sit na chuju, as jest big.
Czterech.
Wypierdalam to backflip. Wchodzę na stok, gdzie kurwa blok? Puścił na bok, wyjebał, wyjebał trop. Mówi i jęczy, że Alison hot. Wyjebał, wyjebał trop. Mówi i jęczy, że Alison top. Wyjebał, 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 wyjebał trop.
Dub, dub, double G, double cup, double G, dub, wax, double G, double cup, double G, dub, wax, Boy shout, G G gang, Hana sushi trap star, look back, trap hard, G G gang, lead mad, double G, double cup, double G, dub, wax, wax, wax.
Double G, G G w środku, zamknij drzwi. Jestem ujebany i mam czysty fit. Su, su, suki chcą tu wbić, chcą być Double G. Nic mnie to nie dziwi, leję O G linię fi. G, G, Double G, dwie litery w kurwę licz. Tyka puka mi do drzwi, to plugnie typek z D P D. Mój plug ma lepszy shit. Ko, ko, kola, rip, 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 rip. Bary, leki, ripy, perki w ręce pół apteki. Bary, leki, ripy, perki w ręce pół apteki. Bary, leki, ripy, perki.
W ręce pół apteki.
Grum, grum!
Bez recepty, bez recepty, bez pomocy farmaceuty.
Yeah, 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 yeah. Double, double, G G, yeah, yeah. Double G, double, double. I Japanese activist. I be sipping clean. Yo, but shorty, yeah, for that bitch. Double G, one and only, ain't know that shit. Double, double G, double, double G G gang, gang. For you lane, yeah, you lane. Stay in your lane, stay for that game. For that I say for the gang. I say feel my pain. Yo, feel Gucci, goo goo gang. Gucci gang.
Leży jeden, leży długo.
Leży, leży. Leży drugi, leży drugi, leży drugi.
Yo, yo, młody wnyk cały czas, hey, yo.
Nie świecę przykładem zawsze, to nie desiderata. To mój problem, że bez rymów już nie widzę świata. Idę streetem, obserwuję braki w ideałach. Jeszcze zapiski rapera, czy już literata. Dobra opcja widzieć gracza, który ma stilo. Więc się napatrz, kurwa chamie, póki masz widok. Kiedy podchodzę do majka, wiesz, padliną pokażę ci I Q przez rapowe aikido. A u ciebie dalej jest brak perspektyw, poza szukaniem odcisków jak ten detektyw. Zobacz chujcie moje błędy, bo są pod moje dyktando. Respektuj L D Z, rzucam na mapę to miasto. Każdy dzień jest walką sporo bardziej niż zagadką. Za mną stoi ona, no i stoi tą zagadką. Ej, wiesz, nie spodziewam się katastrof. Dalej szukasz stylu, niestety to nie tabasco.
Tabasco, yo, młody pnyk, yo, cały czas, yo, cały czas, ej, cały czas.
Pull up robi Snoop, to co tu przynosi nie metaksa. Dewastacja w sercu muza grana na Westaksach. dziewięćdziesiąt B P M-ów pośród tego miasta. Z tyłu twoja szajka, a stylu protoplasta z przodu. I ziomie, jeśli nie czaisz, to idź do domu. Pomyśl o warsztacie, nie podchodź do mikrofonu. Poświęciłem życiu trochę, żebyś ty to poczuł. Lecz poświęcam coraz mniej, by nie schodzić z oczu. Poświęciłem trochę tu przez wiele lat i niewiele mam. Dalej wbijam w ziemię każdy level sound. Młody w nyku, czyli pierdolony złoty geek. Młody w nyku i deryza, żaden nowy styl, yo.
Ej, yo, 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 cały czas,
Świecę przykładem zawsze, to nie desiderata. To nie desiderata. To, to mój problem, że bez rymów już nie widzę świata. Jest jeszcze rapera, Już literata.
Leży, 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 leży.
Dobra opcja gracza, który ma stilo. Pokaż I Q przez rapowe aikido. Chujcie moje błędy, bo pod moje dyktando. Respektuj L D Z, rzucam na mapę to miasto. Poświęciłem wiele, wiele tu przez wiele lat. Wiele mam, mam, wbijam w ziemię każdy level sound, sound. Młody w nyku, czyli pierdolony złoty geek. Pierdolony złoty geek. Nyku, żaden nowy styl, yo.
Leży, leży też, też, też.
Leży, leży, leży.
Bo ja mam takie widzimisię, kurwa, widzisz, czaisz, kumasz o co chodzi, jestem kurwą jebaną, jestem największą kurwą w tej administracji, przy tym zostałem. Wyjebało mi ego poza, wyjebało mi ego poza skalę. Nie nadaje się na to stanowisko, ale póki mam władzę, chcę kurwa się wyjebać tego siedmiu, siedmiodniowego bana.
Free dead, free git, kurwa!